Cześć, w tym nagraniu opowiem Ci o tym, jak nauczyć dziecko podstaw finansów. Zanim jednak przejdę do rzeczy, to tytułem wstępu powiem, że jestem autorem bloga pelnakieszen.pl, na którym piszę o zarabianiu, oszczędzaniu i inwestowaniu. Jeżeli jeszcze nie byłeś na mojej stronie, to zapraszam Cię. Jestem autorem e-booka Zarabianie przez oszczędzanie, w którym pokazuję, co robić i czego nie robić, żeby mieć więcej pieniędzy. Pokazuję tam, jak psychologia wpływa na stan naszego portfela. E-booka możesz pobrać za darmo, także zachęcam Cię do tego. Jestem również autorem e-booka Inwestowanie w kryptowaluty dla początkujących. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to zapraszam Cię do pobrania. Tam krok po kroku pokazuję, jak wygląda ten rynek, jak w niego inwestować. Jest tam zarówno teoria, jak i praktyka, więc zachęcam. Jestem również autorem kursu online Amazon KDP. Jest to biznes taki w pełni pasywny, który polega na tworzeniu i sprzedaży prostych książek na Amazonie. Nie potrzebujesz do tego zakładać firmy, nie potrzebujesz wkładu własnego i doświadczenia, także jeżeli jesteś zainteresowany dodatkowym źródłem dochodu, to zachęcam Cię również do zapoznania się. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego filmu. No i zachęcam Cię też do zasubskrybowania tego kanału, tak żebyś dostawał na bieżąco informacje o nowych filmach. Dobra, przechodząc już do rzeczy, myślę, że zgodzisz się ze mną, że powiedzenie, czego Jaś się nie nauczy, tego Jan nie pojmie, jest prawdziwe i bardzo wymowne. I jak się domyślasz, nasze szkoły, nasza edukacja w szkole nie uczy, ani nas nie uczyła, ani nie uczy naszych dzieci tego, jak powinniśmy dbać o nasze finanse. Więc tak naprawdę przekazywanie informacji na temat finansów osobistych, czy to oszczędzania, czy inwestowania, leży w naszych rękach. Im szybciej zaczniemy tłumaczyć naszym dzieciom, jak powinno się mądrze zarządzać finansami osobistymi, tym lepiej, tym łatwiej będą sobie radzić w życiu dorosłym z tymi finansami. Przede wszystkim musimy im wytłumaczyć, skąd biorą się pieniądze. No a biorą się na pewno z pracy i wartości, jaką dajemy, i na pewno nie biorą się z żadnych dodruków pieniądza i z rozdawnictwa, które jest tak ostatnio ochoczo praktykowane. Więc no, najważniejsze jest to, żeby przekazać swojemu dziecku to, że jeżeli chce dojść do czegoś, jeżeli chce dojść do jakichś większych pieniędzy, to musi dać jakąś wartość i musi po prostu na to zapracować, tak, żeby móc zarobić, oszczędzić, a następnie zainwestować.
Myślę, że powinieneś zapomnieć również o takim słowie jak kieszonkowe, które no jak wiemy jest dosyć popularne i powszechne, że dzieci dostają, nie wiem, czy to raz w tygodniu, czy raz w miesiącu, dostają jakieś tam określone sumy pieniędzy od tak po prostu. No oczywiście kieszonkowe ma swoich zwolenników oraz przeciwników. Ja tutaj należę akurat do przeciwników kieszonkowego, dlatego że kieszonkowe tak naprawdę pokazuje dziecku, że należą mu się jakieś pieniądze od tak po prostu, tak, że musi je otrzymać i koniec. Myślę, że po części wiąże się to trochę z socjalizmem, gdzie te pieniądze faktycznie otrzymuje się za nic, więc tutaj proponowałbym jednak wyrzucić słowo w ogóle kieszonkowe ze swojego słownika i zamiast kieszonkowego wprowadzić po prostu wynagrodzenie dla swojego dziecka. Ja wiem, że brzmi to poważnie, natomiast zaraz to bardziej rozwinę. Chodzi o to, żeby po prostu przygotować listę zadań dla swojego dziecka, które będzie wykonywać i za które będzie otrzymywać jakieś tam drobne wynagrodzenie. Zadania są to po prostu jakieś takie obowiązki domowe, zadania domowe typu sprzątanie pokoju, czy to wycieranie kurzu, czy odkurzanie pokoju, rozwieszenie prania, nie wiem, opróżnienie zmywarki, cokolwiek. To co sobie tylko wymyślisz, ja nie chciałbym Ci tutaj niczego narzucać. Ja u siebie mam spisaną taką listę zadań dla mojej 9-letniej córki i tam jest właśnie wycieranie kurzu, odkurzanie pokoju, sprzątanie zabawek, rozwieszanie prania. I przy każdej z tych czynności jest też określona kwota, jaką dziecko, w tym przypadku moja córka, otrzymuje. Więc tutaj też zakres tych sum tak naprawdę zależy od Ciebie. Nie chciałbym Ci niczego narzucać, ale myślę, że od złotówki do 5 złotych w zupełności wystarczy. I co jest też istotne, należy się umówić z dzieckiem, żeby nie dostawało pieniędzy za wszystko, co będzie robić w domu, no bo nie chcemy oczywiście wychować materialisty, tak? Bo nagle może się okazać, że dziecko będzie odmawiało nam pomocy w domu, no bo będzie się domagało jakiejś zapłaty albo stwierdzi, że tej pomocy nie ma na liście, więc trzeba oczywiście na początku umówić się z dzieckiem, że będziecie płacić tylko za określone zadania, a za pozostałe nie będziecie płacić. Ok, zanim przejdę jeszcze do słoików wydaj i oszczędź, to pamiętaj, żeby to, co jest istotne, żeby nie płacić dziecku od razu. Jeżeli umawiasz się na przykład, że będziesz płacić co tydzień, to płać od razu po wykonanej czynności. No, czy to co tydzień, czy codziennie, w każdym razie to ma być wypłacone zaraz po wykonanej czynności, żeby dziecko łączyło sobie wynagrodzenie z wykonaną pracą. I I tyle. Jeżeli chodzi o słoiki wydaj i oszczędź, warto przygotować takie dwa słoiki i w ten sposób je podpisać, ponieważ oprócz oszczędzania dziecko musi się nauczyć też wydawania pieniędzy. Musi mieć świadomość tego, że pieniądze są skończone. Jeżeli wszystko wyda, to nie będzie mieć tych pieniędzy. Więc warto mieć te dwa słoiki, zarówno wydaj i oszczędź. I co jest istotne, jeżeli już Twoje dziecko zrobi jakąś określoną kwotę, to warto, żeby iść z nim do sklepu i żeby być po prostu przy tym, jak będzie wydawać pieniądze, żeby po prostu też mogła celebrować, też byś mógł celebrować to razem z dzieckiem, żeby to dziecko widziało, że praca, którą wykonało, nie poszła na marne i że są efekty w postaci tego, że może sobie kupić jakąś lalkę czy samochód. Będą kwestie też takie, że na przykład Twoje dziecko uzbiera sobie jakąś sumę trochę większą i będzie sobie chciało kupić coś droższego. Nie wiem, jako przykład rzucam konsolę. To możesz się umówić też tak, że dołożysz część kwoty do tej konsoli, tak żeby po prostu nauczyć dziecko tego, żeby chociażby częściowo umiało zapracować na większe wydatki, a Ty je zawsze wesprzesz. No i tyle właściwie. Powinno też pamiętać, tyle jeżeli chodzi o słoiki wydaj i oszczędź. Dobrze jest też, żeby dziecko prowadziło budżet domowy, swój własny budżet domowy, czyli gdzieś tam na jakiejś kartce czy w zeszycie, żeby zapisywało sobie kwoty, które zarabia i kwoty, które wydaje. I to, co jest istotne, to nie da się nauczyć dziecka tego, żeby prawidłowo zarządzało swoimi finansami osobistymi, jeżeli sam nie będziesz tego robić prawidłowo, jeżeli sam nie dbasz o swoje finanse osobiste, masz problem ze spinaniem budżetu, to będzie Ci trudno nauczyć dziecko tego, żeby radziło sobie z finansami osobistymi, więc pamiętaj, żeby też samemu zwracać na to uwagę, ponieważ dzieci uczą się poprzez czyny, a nie słowa, bo możemy dzieciom mówić 100 razy, powtarzać to samo, ale jeżeli za tymi słowami nie będą szły czyny, to dziecko będzie nas obserwowało i będzie widziało, że aha, czyli mówi co innego, robi co innego, więc właściwie to czemu ja miałabym to robić. Także pamiętaj o tym, że to jest bardzo istotne, że czynami się zmienia ludzi, a nie słowami. Okej, więc to by było wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie wartościowy. Dziękuję Ci, jeżeli dotrwałeś do końca. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Trzymaj się. Cześć.